Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Batmana Arkham Knight. No i w tym odcinku dowiedzieliśmy się, gdzie jest Barbara. Teraz pytanie, czy będziemy w stanie ją w ogóle uratować. Ale teraz przy okazji mamy te drony od Scarecrowa i rycerze Arkham, które patrolują okolice, no i trzeba ogólnie na te drony uważać. Na razie zmierzamy do starej kryjówki Scarecrowa. Tam właśnie znaleźliśmy Poison Ivy na początku gry. No i teraz mamy trop, że tam może być przetrzymywana Barbara. No i zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. Jesteśmy na miejscu.
Guys, someone ripped the front off that blimp. It was awesome.
No, widzę, że nikogo tutaj nie ma. Oho, nie wygląda to dobrze.
What? We hurry all the way here and Crane's killed her already? <laughs> He's got no sense of occasion.
We both know fear theatrics, Batman.
Jest Scarecrow.
So permit me the indulgence of putting on this show.
Ooh, maybe I got Bagface wrong. Oh, here comes the toxin. I can practically taste it.
Joker oczywiście też się musi mieszać.
What's happening?
Barbara!
Yes, you see it now. The horror behind the glass.
No.
The monster that will be your end. Unless you pick up that gun and deny him.
No.
Don't listen!
Please. Please, no.
Barbara, it's me! Your friend.
You won't get me. I won't let you get me.
You will bring death to all who follow you.
Sir, what's happened?
She's gone, Alfred.
What do you mean?
Barbara. Scarecrow was punishing me. He killed her.
No. Oh, my... Well, sir, we need to focus. The people of Gotham need you.
I should have protected her, Alfred. She's dead because of me.
Sir, please listen. Stagg's files have revealed what the cloudburst does. It's a dispersal device. Sir, don't you see? Scarecrow has the means to engulf the entire city in fear toxin. You stopped him from making it operational, but it's only a matter of time.
Sir, did you hear me?
He heard you. He's wondering how he can live with himself.
Master Bruce, don't let Miss Gordon's death... Don't let it be for nothing.
Oh, you can't bring her back. Let Uncle Jay take charge. No more bad memories, no more pain, no more fear. Scout's honor.
Ivy.
Oh, no.
Sir?
Alfred, run a satellite scan of the city. Let me know the instant you locate the cloudburst.
Of course, sir. Where are you going?
GCPD. Ivy was immune to Scarecrow's toxin.
You think she will help?
She doesn't have a choice.
<sighs> Masz coś jeszcze do powiedzenia, Joker? Na ten temat? No, coś takiego myślę, że już tym bardziej niszczy Batmanowi psychikę. Oczywiście Scarecrow będzie teraz grał na jego poczuciu winy, że on do tego doprowadził, w sensie Batman. Joker oczywiście też się do tego przyczynia, tam swoimi gadkami. No, Joker to jest dosłownie taka negatywna wersja Johnny'ego Silverhanda z Cyberpunka. No też siedzi w naszej głowie, tylko z taką różnicą, że Johnny ostatecznie ma dobre nastawienie do V, gdy z kolei Joker... No Joker jedynie się śmieje z Batmana i chce przejąć nad nim pełną kontrolę. Pomyślcie, co by się stało, gdyby mu się udało. No Joker w ciele Batmana, biorąc pod uwagę to, jak Batman jest ogólnie sprawny fizycznie, to Gotham wtedy miałoby naprawdę przejebane. No cóż. Musimy ruszać dalej. Ale to jest ta muzyka, która zaczęła grać w momencie, gdy Batman zaczął zalać się, źle to ujęłam, gdy zaczął siebie obwiniać o to wszystko, co się tutaj stało. Naprawdę, no nawet potrafi chwycić za serce. Ale póki co zamierzam na razie odstawić główną fabułę, bo trochę tej fabuły teraz porobiliśmy i zamierzam teraz skupić na czymś innym, a mianowicie zrobimy sobie tą misję. Zrobimy sobie Beneath the Surface i to też będzie wątek z kolejnym złoczyńcą, oczywiście, z uniwersum Batmana. Jaki to będzie złoczyńca? No, na razie nie zdradzam, bądź co bądź, no jest to też dodatkowe zadanie, które zostało dopiero dodane w tej edycji ostatecznej Batmana. No i też to jest rozbudowane zadanie, które trochę potrwa i tak myślę, no dwa odcinki przynajmniej na te zadanie poświęcę.
Bruce, you've got a problem.
A big one. You heard of Iron Heights, the prison airship?
Batman, what happened at the safe house was not some cruel game.
Yeah. Well, it just fell out of the sky.
Mary, life's about more than Gotham.
Crashed in Gotham Bay. You could have casualties, or escapees.
It's about what you became in that room.
Meet me there.
The hero who failed. That's what I want the world to see.
Znaczy tutaj trochę zdublowały dialogi, to o co mówi Scarecrow, to właśnie on mówi o tym, że to co stało się w tej kryjówce to nie była jakaś okrutna gra, tylko to wszystko było konieczne, on coś takiego mówi. Mówił tutaj dopiero co i również stwierdza, że no, gdy już tam rozsypie ten gaz, to wtedy Gotham cała ostateczna zagłada i że Batman tego nie powstrzyma. Więc no, natomiast Scarecrow tutaj mówił praktycznie o tym samym, co mówi zawsze. Jest wielce pewny swojego zwycięstwa nad Batmanem. No ale ogólnie muszę to stwierdzić, że dubbing Scarecrowa jest genialny. Jeśli odcinek wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. No a my rozpoczynamy tą misję.
I'm here.
Yeah, I'm on my way. Sandscape, remember?
Iron Heights Penitentiary. What do we know?
What can I say? Imagine the worst prison in the world.
That bad?
No, but it's still pretty bad. What I can't figure out is what it's been doing in Gotham airspace. Must have picked up someone we don't know about.
I'm going in.
See you inside, Bruce.
No i też tą misję będziemy wykonywać z Nightwingiem. No i jesteśmy w najgorszym więzieniu, jakie może istnieć. Okej, będzie trzeba użyć wyrzutni lin, żeby się dalej przedostać. Dobra. I co my tu mamy? No, doszło tutaj do jakiejś masakry ewidentnie.
Help me, please!
Okej, tam ktoś chce pomocy. Tylko gdzie? A dobra, z nim mamy porozmawiać.
The ship crashed. How?
Jones! Croc! Whatever the hell that thing is.
Killer Croc!
Escaped. Ripped the engine to pieces. It's still out there, Batman. Hunting us.
Don't worry. I'll get you to safety.
Taka ciekawostka, że odkąd powstało to zadanie, to Killer Croc jest jednym z niewielu złoczyńców.
Nightwing, the ship was holding Waylon Jones. He's on the loose.
Yeah, I figured. I found a guard, well, half of one.
Keep moving. We need to find him fast.
Killer Croc jest jednym z niewielu złoczyńców z uniwersum Batmana, który wystąpił w każdej części Batman Arkham.
Don't send me back in there! No more tests! I can't take any more!
O ja, oni też jakieś testy na więźniach robili.
Stay in your cell. I'll get you out of here soon.
Jakieś testy na więźniach robili, ja pierdzielę. Dobra, ale tędy to my nie przejdziemy. Dobra, jakbym to poszybowała, to by dało radę? No chyba nie. No, będzie trzeba kombinować. Być może gdzieś indziej muszę się udać. Bardziej na dół może muszę zejść, coś ten deseń. Chwila. No tych krat ja nie otworzę. Tutaj się dalej nie dostaniemy, bo ogień. A tutaj to co? Ja się będę wracać w sumie. No właśnie. Okej, szczerze mówiąc, jestem trochę w kropce teraz. Bo nie wiem, gdzie bym miał iść dalej. Ja nie podoba mi się to, że nie wiem, gdzie bym miał iść dalej. Nie lubię się tak zawiesać. No niestety w Batmanie mi się to czasami zdarza. No. Zakac się. No tam na dół nie zejdziemy, wtedy też nie pójdziemy. No pytanie, gdzie ja mam iść w takim razie? No wydaje mi się, że chyba gdzieś tutaj bym miał iść dalej, tylko teraz pytanie, gdzie konkretnie? Ja nie dam rady się tutaj o nic zaczepić. O, dobra, tędy mamy iść, okej. Tak, tędy? Chyba tędy. Dobra, i co teraz? Dobra, tędy mamy iść. Okej.
I should rescue the prison guard before moving deeper into the airship.
Chyba właśnie słyszałem Killer Croca.
A to oznacza, że on gdzieś tutaj faktycznie jest.
Thank you. I never thought I'd get out.
You had Croc imprisoned here. What for?
All I know, it was a bad idea. Rankin was playing with fire.
Do you know where anyone else is trapped?
I saw the warden in here right before the crash. You better hurry with that thing out there.
I'll get to him in time. Wait here.
Dobra. Okej, więc można by rzec, że pierwsza część tej misji ukończona. Dobra, no to kontynuujemy w takim razie. Tylko teraz pytanie, gdzie by tu tutaj się dalej udać? Tutaj może? Nie no, chwila, tutaj się wracam, to nie. Kurde, tak to się nie dostaniemy. Wydaje mi się, że chyba musiałabym jakoś pozbyć tego gazu. Gdzie mam kulkę dymną? Okej, widzę, że to mi chyba jednak nic nie pomoże. Może bym musiała użyć zdalnie sterowanego bataranga jakoś pozbyć tego gazu. O, chyba tak! Tak, myślę, że zdecydowanie o to chodziło. I teraz się możemy tutaj dostać. Dobra.
Let me out of here!
No ale w sumie dostałem się tutaj i nie wiem, gdzie dalej iść.
Help me, Batman!
Z tym nie mogę nic zrobić, no nie mogę.
Let me out of here! Help me, Batman!
You shouldn't have come here, freak. You just got added to the menu.
Okej, no w sumie tu się wróciłam tutaj, ale... Ej, nie wiem, gdzie mam iść dalej, kurde, to jest chyba strasznie kombinować.
Let me out of here!
Kurde, ciągle tam słyszę, ktoś mówi pomocy, ale nie wiem, gdzie on jest. No bo patrzcie, tutaj się nigdzie dalej nie dostanę. A, chwila.
Help me, Batman!
Nie no, tutaj wpadnę jedynie, kurde. Chwila, tam jest przejście. No ale te...
Here!
Chwila, musiałbym tutaj przelecieć chyba do tamtego przejścia, no dobra. No kurde!
Help me, Batman!
Nie, no nie dolecę tam.
Let me out of here!
Patrzcie, no... O, dobra, jest, udało się. W końcu.
Help me, Batman!
Musiałem trochę pokombinować.
Thank you. We need to leave, Batman. Immediately.
Waylon Jones must be apprehended.
Let this place sink and everyone with it. You've got no idea.
Jest! No, trochę się Killer Croc zmienił. No to wiecie, my idziemy za nim.
Make your way to my location now.
Croc?
He's got the warden.
I'm on the way.
Need a little help?
Aha. No cześć. Teraz będzie można tutaj walczyć z Nightwingiem. Dobra, zmienimy postać, to powalczymy jako Nightwing faktycznie.
We won't stay here.
We're breaking out of here.
Here you go.
We ain't afraid of you. You're just like the warden.
No to są więźniowie tego więzienia.
You want to make it a competition?
Lubię tą współpracę między nimi. Fajnie to wygląda.
Just like the old days.
Dokładnie, jak za starych dobrych czasów.
I'll try not to make it look too bad.
No i pięknie załatwieni. A dobra, jest jeden. No i się udało.
Taking the warden, why not just kill him and escape?
Maybe he likes a long lunch?
Może chcą się na nim zemścić.
The prisoners have been dealt with. You're safe.
Man, thank you. When I heard those cells unlock, I thought that was it.
I need access to that door.
Good luck. It uses key cards, two-man rule. As soon as this bird took a nosedive out of the sky, they bailed. Lucky bastards.
I'll find them. Nightwing, I'm going after the key cards. Work on getting the survivors off this ship.
You got it. I'll check the database, make sure we don't miss anyone.
No dobra, czyli teraz będzie trzeba te karty znaleźć.
Master Bruce, it appears when the airship crash-landed, two guards did indeed parachute to, well, I hesitate to say safety, sir. It is Gotham.
Send me their locations.
Of course, sir, though I can only approximate where they landed. You'll need to search for signs of a parachute once you get there.
Okej. No co, wpadli w tarapaty, czyli pewnie dorwali ich jacyś bandyci. Prawdopodobnie od dwóch twarzy albo pingwina. Okej, dobra, tylko teraz pytanie, jak my się stąd wydostaniemy.
I've accessed internal security. That'll take you right back out the way you came in.
Aha, dobra, okej. Czyli w taki sposób. No dobra. No i co to potem będzie trzeba wrócić. Ale na razie trzeba zdobyć faktycznie te karty magnetyczne. No i co te karty zdobędziemy, a potem już sobie odcinek zakończymy. Bo z tego widzę... Znaczy nie widzę, ale ja specjalnie sprawdzam na zegarku, która jest godzina. To mając w pamięci to, który zacząłem nagrywanie. Jak tak patrzę na zegarek w telefonie, to obecnie mamy 20 minut, więc zdobędziemy te karty i zakończymy odcinek. No i to zadanie to sobie spokojnie w kolejnym odcinku skończymy. Kurde, drony. Okej.
The Iron Heights guard will have landed near here. I need to search for him.
Aha. To chyba on i raczej już nie żyje.
Alfred, one of the guards didn't make it. Notify Cash. Get the body picked up.
Of course, sir. Let's hope his colleague fared better.
Ta. Niestety kolejna śmierć.
Do you mourn, Batman?
Scarecrow? Oczywiście.
Or are you really the stoic caricature you play? Beneath that mask, there's a man, I'm sure. A man who grieves, a man who suffers, a man who fears the reckoning to come.
Ale Scarecrow, rozliczenie to spotka, ale ciebie. Zostaniesz rozliczony ze swoich zbrodni, Scarecrow.
It's Batman. Come on, let's get over there. Get down.
Oho.
I knew you were scared to face me. I loved it. No one's coming for you. You're dying right here.
To jest chyba ten strażnik. Dobra. Zaraz się z nimi rozprawimy. No witam panów. Mamy do pogadania. Ja wam naprawdę muszę po raz kolejny przypominać o tym, że niepotrzebnie tracić czas na moje Gotham, bo i tak go nie przejmiecie. Idźcie sobie do Paryża, idźcie atakować Paryż, idźcie atakować Biedronkę, Marynę Dupencek się tak naprawdę nazywa i idźcie z nią zrobić porządek. Bo to jest tak toksyczna i zła bohaterka, że już nawet Paryż lepiej wyjdzie na tym, że wy przejmiecie nim władzę, niż żeby Marinette miała dalej ten Paryż chronić. No idźcie naprawdę podbić ten Paryż. Lepiej na tym wyjdziecie.
Over here, Batman! Oh.
You okay?
I'm shaken up, but I'll be fine.
I need your key card.
Look, you don't understand. I can't just give you access to the high security area. Iron Heights isn't just... It's complicated.
Dawaj kartę.
Croc has the warden. Give me the card.
Okay. Just, when you get in there, we were only doing our job, all right?
Ta praca, która polegała na tym, że między innymi torturowaliście więźniów.
Nightwing, I've got the keycard. What's your status?
I'm working with Cash to get everyone back to GCPD.
When you're done, return to the ship. Croc's not getting away.
Okej, to wiecie co jest, na to statek wrócimy. I gdy będzie kolejny zapis, to zakończymy odcinek.
I mean, with the bat, you know he's out to get you, right? At least Catwoman leaves you alone half the time.
Yeah, now Riddler's gonna have 'em both hunt him down.
Idiot.
A, gadali chyba o Selinie. Sami przyznajcie, że to Gotham jest klimatyczny, naprawdę fajnie, że tym Batmanem lata. Po tym Gotham. A to dron też trzeba uważać. A właśnie, ej, w sumie ja mogę te drony likwidować w locie? Bo mi się wydaje, że chyba dało się coś takiego robić, ja bym to nawet sprawdziła teraz, to jest możliwe. Ej, spróbujmy w sumie, bo ja jestem ciekawy, co to jest do zrobienia. Spróbuję się zasadzić na tego drona. O, jest!
The cloudburst will spread my toxin for miles in an instant. It will be terrorism in its purest form.
Można w taki sposób drony niszczyć. No to jest spoko w sumie. A może byśmy jeszcze tego drugiego drona w taki sposób unieszkodliwili. A bo dobra, bo on tam leci chyba do tej trzeciej wyspy, to sobie odpuszczę. Kiedy indziej go dorwiemy. Na razie tutaj wracamy. Okej, mamy zapis, więc w tym miejscu sobie odcinek zakończymy. No, odcinek powinien tak trwać gdzieś do 25 minut. Ja w tym momencie kończę. Zostawcie łapkę w górę, jeśli odcinek wam się spodobał. To będzie na tyle. Bywajcie.